Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy dzisiaj sobotę. Ja teraz staram się oszczędnie chodzić na zakupy i zużywać rzeczy, które mam w lodówce, gdyż iż i ponieważ dosłownie za 6 dni, no dobra, za tydzień w sobotę jedziemy, lecimy na wczasy, więc ja już nie chcę nic za wiele kupować. I stwierdziłam, że nagram dla Was odcinek taki meal prep, gotowanie z resztek. I pokażę Wam, co tam wyczaruję. Co ja w ogóle w lodówce mam? Nie ma tragedii, ale też nie ma jakichś tam szału. Co tu mamy? Tu mamy jakiś ogórek, czerwona kapucha, to jutro do obiadu zrobię. Mamy cukinię, no jest trochę jakieś warzywka, pieczarki jeszcze mamy. Tutaj mamy trochę nabiału, mamy resztkę mięsa mielonego, z którego zrobię mielone. Tu wyciągnęłam filet z piersi, bo będę robiła devolaję na obiad. No, śmietankę dzisiaj kupiłam, jakiś jogurt. No trochę tego jest. I z tych rzeczy chcę dzisiaj coś wyczarować, moi drodzy. Co mam w planach? Na Wielkanoc robiłam takie przepyszne babeczki waniliowe. I właśnie stwierdziłam, <clears throat> że w sumie tam nic nie trzeba do nich praktycznie. Więc zrobimy takie cute babeczki. One mi na święta poszły ekspresowo, więc będą babeczki. Na kolację będzie pizza. Zrobię te mielone, nastawię rosół na jutro. I zobaczymy, co jeszcze tam zrobimy. Ale na razie to wyczaruję. I mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Oczywiście lajkujcie, komentujcie i koniecznie subskrybujcie, kochani. A teraz już nie przedłużam, zaczynam. Pierwsze danie, jakie robię, to będą babeczki. One są ekspresowe, szybkie. Zrobię je w airfryerku, więc tym bardziej będzie szybko. Ja przepisu Wam dokładnie nie będę tutaj podawać. Korzystam z TikToka. Zawsze się tutaj posiłkuję. I działamy. Potrzebuję na pewno 3 jaja. Patrzcie, jajko mi się... Aaaa! Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Jajko mi utknęło.
Wszystkie składniki wylądowały w misce i teraz będę to miksować do foremeczek moich słodkich, cute i do frajerka. I to będzie zrobione. Jak zrobię babeczki, będę robiła ciasto na pizzę. I moi drodzy, to mamy już przygotowane, więc wkładamy do airfryerka. I się będzie piekło z 15-20 minut. A ja w tym czasie zrobię właśnie ciasto na tak zwaną pizzę, moi drodzy. A później nastawię rosół, niech on sobie już tam pyrka i jutro będzie z grzywki, że tak powiem. Zobaczcie, jak mi to <coughs> idealnie weszło akurat tyle babeczek. Tyle ciasta na babeczki, że cały frajerek jest zajęty. W międzyczasie ogarnę blat. Mi się tu troszkę polało. Umyję miskę, żeby nie zostawiać rzeczy i robimy dalej. Przygotowałam dwie pizze, jedna dla mnie i dla męża, druga dla dziewczyn. To sobie niech ciasto teraz rośnie. W międzyczasie mi się już zrobiły babeczki, więc je wyciągam na kratkę. Niech sobie ostygną i działamy dalej.
Moi drodzy, mamy babeczki, ciasto na pizzę już zrobione, więc teraz robię mielone. No zacznę od zeszklenia cebulki. Zeszklę ją na <laughs> oliwie i robię mielone. I one nie będą na jutro, tylko będą na poniedziałek. Więc taki mamy tutaj plan. Bo jutro mamy te devolaje, które Gosia prosiła. A ja jako ta dobra mamunia zrobię wszystko dla moich dzieci. Więc powiem Wam, że dzięki temu trochę energii odbieram. Uwielbiam gotować i to mi dodaje takich trochę chęci. A powiem Wam, że szczerze, ja lubię takie wyzwania. Gotowanie z resztek, gdyż i ponieważ, moi drodzy, to daje mi takiego uda się czy się nie uda, takie wyzwanie może trochę, taki challenge, więc lubię takie czasem gotowania zrobić. Jeżeli Wam się ta seria oczywiście spodoba, to dajcie znać, to będą się pojawiały wtedy na kanale takie odcinki, na przykład pod koniec miesiąca, co wyczarować z prawie pustej lodówki. A teraz robimy mielone. Już sobie cebulkę zeszkliłam, biorę jajo, wrzucam i powiem Wam, że mam tu takie dzisiaj kiepskie światło, że mnie to denerwuje. No musiałabym tak stać i tak gotować. I chyba tak zrobię, no bo po prostu sobie was ustawiam i nie mogę. Więc wbijamy jajeczko do miseczki i działamy. I będzie już trzeci posiłek dzisiaj. Mam nadzieję, że wyjdą mi 4 kotlety z tej porcji, bo bym chciała mieć w poniedziałek na obiad kotletki mielone z mizerią i młodym, i ze starymi ziemniaczkami, bo nie mam młodych. Moi drodzy, <laughs> wyszło mi idealnie 4 kotlety mielone, więc ekstra obiadek będzie jak się patrzy, pyszniutki w poniedziałek, więc kolejny dzień mam z głowy. Teraz zrobię galaretkę, co by było jakieś na zachcianki. Po galaretce chyba nastawię rosół, bo myślę sobie, będzie sobie tak dzisiaj pyrgał i jutro będzie zdecydowanie lepszy. Przygotuję jeszcze devolaje i tyle. I jeszcze będę chciała Wam pokazać, co planuję robić, bo nie gotuję na cały tydzień, no bo wiadomo, to mi się popsuje, ale mam jeszcze kilka fajnych produktów, które po prostu trzeba zużyć przed wyjazdem. Więc kotleciki są. Robię teraz galaretkę. A zobaczcie w ogóle, jaką cudowną galaretkę kupiłam.
Truskawka cytryna, ona jest dwukolorowa. I muszę zaraz zobaczyć, jak to się robi. Dobra, trochę nie pykło, miało być dwukolorowe, no tutaj trochę wyszło, powiedzmy, a tu trochę mniej wyszło, ale będą na pewno pyszne. Galaretki zrobione, lądują w lodówce. W ogóle, moi drodzy, ja dopiero zaczęłam robić, babeczki są już prawie zjedzone. Galaretki jak pewnie zastygną, też będą już za chwilę zjedzone, więc to jest masakra. Ja rozumiem, że dzieciom smakuje, ale żeby zjeść to w 5 minut? No trudno. W końcu to dla nich robię, nie? Galaretki daję do lodówy i biorę się za devolaje. Devolaje jednak zrobię rano, bo niestety mi się mięso jeszcze nie odmroziło, ale nastawię na pewno rosołek. Więc w garze będę robiła zaraz rosołek. No i w sumie tyle nagotowałam. Jutro będą jeszcze devolaje. Aha, jeszcze tą pizzę muszę skończyć. Więc mamy galaretki mielone, mamy babeczki, pizzę, rosół będzie i będą devolaje. Więc to są dania, które zrobiłam jakby na jutro. W sensie no na bieżąco. A sobie za chwilę zrobię listę jeszcze z rzeczy, które mam w lodówce, co będę gotowała przez 5 dni do wakacji. Ja w ogóle, moi drodzy, taka ciekawostka, robię rosół wege. <laughs> Tak, my lubimy taki bardzo. Po prostu ja nie lubię tej szumowiny, tego jak to mam robić, to mnie to obrzydza. Więc jemy rosół wege, który bardzo dobrze nas smakuje. Więc moja rodzina ze mnie jest zadowolona. Nie narzeka, oni nie lubią, jak robię na mięsie, bo mówią, szczególnie mój mąż mówi, że Wtedy tak jakby taką słodycz czuję i mu to nie odpowiada. Więc ja robię wegę. Jak to robię? Daję wszystkie warzywka, w ogóle daję pomidora. Gdzieś kiedyś mi coś wyskoczyło, że pomidor jakby dodaje takiego kolorytu i smaku do rosołku. Wszystkie warzywka, dodaję oczywiście oliwę, co by były oczka. Pietruchy dużo, czosnku, przyprawa do rosołu. Bulion daję taki warzywny, który kupuję. No i daję zawsze sos sojowy, co by miał taką troszkę lepszą barwę. I nam ten rosół mega smakuje. O, ja właśnie używam ten bulion, on jest naprawdę mega dobry, dodaje smaku, więc do rosołku leci. Już oczywiście moja rodzinka zgłodniała w międzyczasie i pytają, kiedy będzie pizza. Więc szybko już robię dzieciom, zaraz nam. I to będzie chyba już dzisiaj ostatnie danie. I pizza dziewczyn gotowa, oczywiście margarita, ser, passata i tyle. To zaraz ląduje w piekarniku, a ja mam ochotę taką z pieczarkami, żeby był też szpinak, więc ja taką będę jadła. Moi drodzy, pizza dziewczyn wyciągnięta. Wyszła olbrzymia. I nasza pizza prezentuje się w ten sposób, czyli co było w lodówce, to dałam. Wkładam do piekarnika i czekamy. Moi drodzy, pizza miszmasz <laughs> zrobiona, więc my z mężusiem zajadamy kolację. Więc dzisiaj zrobiłam galaretki mielone, zrobiłam rosół, pizzę, babeczki, więc całkiem świetna robota. Brawa dla mnie, moi drodzy. Więc wracam z energią. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, które mi pisaliście pod ostatnim filmikiem. Dodaje mi to takiego kopa i takiej siły, że wielkie dzięki, moi drodzy. A ja zajadam pizzę i zaraz Wam jeszcze powiem, co planuję w tygodniu ugotować z moich resztek. Moje kochane, meal prep zrobiony. Tak jak mówiłam, mieliśmy pizzę, mielone, galaretki, babeczki i rosół, więc całkiem spoko mi poszło. Dam chyba was tak, będzie lepsze światło, bo ja w ogóle uczę się, że światło musi być dobre.
No i jeszcze chcę sobie rozplanować, bo jeszcze wiem, tam mniej więcej wiem, jakie mam produkty w lodówce. Posiłki na 5 dni, moi drodzy. Czyli poniedziałek, bo jutro będą devolaje przy niedzieli. Devolaje z pire ziemniaczanym, chyba z takim groszkiem i na gęsto i rosołek. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i piątek. No i moi drodzy, w poniedziałek będzie co? W poniedziałek będzie rosół, bo na pewno zostanie z niedzieli, ale nie będę na nim robiła pomidorówki, po prostu będzie rosół. I na drugie będą mielone, plus ziemniaki, plus mizeria. Tak w głowie sobie układam, wszystko mam. We wtorek zrobię prawdopodobnie makaron po tajsku. Makaron po tajsku. Mam chyba wszystkie produkty. A to będzie taki z mleczkiem kokosowym, z curry, na ostro. Nikola bardzo lubi to danie, więc zrobimy. W środę będą pałki z kurczaka plus ziemniaki plus jakaś surówka. W czwartek, moi drodzy, zrobimy, co my możemy zrobić w czwartek? Zrobię ryż w sosie słodko-kwaśnym. Ryż w sosie słodko-kwaśnym, bo mi zostało tam jeszcze troszkę takiego właśnie sosu, który kupiłam chyba w tamtym tygodniu. Nie zużyliśmy, więc będzie. No a w piąteczek, aha, i tutaj, gdzie będą pałki z kurczaka, czyli w środę, jeszcze zrobię zupkę pomidorową. No i ta zupka też będzie w czwartek. No a na piątek prawdopodobnie zrobię placki ziemniaczane. Prosto, zwięźle i na temat. I w zasadzie będzie tyle. No i tutaj Wam powiem, że do obiadów prawdopodobnie nie będę nic potrzebowała, ewentualnie mąka chyba i może plus minus ziemniaki, bo nie wiem, czy mi starczy, czy nie.
Więc tyle. Zakupów, co na pewno będę potrzebowała, no to muszę kupić jakąś wędlinę, to w poniedziałek. Mięso, wędlinę i jedzenie dla psa. To są rzeczy, które na pewno będę musiała kupić, no i wiadomo, chleby. No i w piątek też pójdę już na takie ostateczne zakupy przed wyjazdem. W ogóle ja nie czuję, że my za 5 dni, 5 dni jedziemy, kochani. To jest niesamowicie, jak to zleciało. Wydawało nam się, że to jest jakby takie bardzo odległe, a to już zleciało. I niedługo jedziemy. Dobrze, kochani, nie przedłużam. Taki meal prep przygotowałam, takie dania planuję z gotowania z resztek. Bardzo mi się podobało to nagrywać, bo dawało mi to dużo inspiracji, co tu można wykombinować z tak małych ilości produktów, które mam w lodówce i przynajmniej się mi nic nie zmarnuje, więc bardzo dobrze. Więc to, kochani, dziękuję Wam za ten filmik, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Oczywiście dajcie w komentarzach znać, czy chcecie takie filmiki, żeby się pojawiały na moim koncie. Lajkujcie, komentujcie i nie zapomnijcie subskrybować. A, i naciskajcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Bye, bye!